3, 4.
3, 4, Dzień dobry.
Dzień dobry. Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska ZWIERZĘ Ci się.
I chcemy dzisiaj porozmawiać o takiej utopijnej sprawie, że ja bym chciała, żebyś była ministrem edukacji. To znaczy o edukacji.
O, jak ja bym chciała być ministrem edukacji. <clears throat> Ministrą.
<laughs> I ministrą edukacji. Ja jestem ze starego pokolenia, więc przepraszam, że może mi się minister z ministrą.
Mi też się to myli.
Ale to mi się bardzo podoba, że się teraz tak odmienia, że się mówi jest ministra i minister, prezes, tak.
Prezeska, ministra.
I to jest bardzo dobre i tak trzeba robić, tylko proszę mi wybaczyć, że ja czasem się pomylę. Ale moim marzeniem jeszcze od 10 lat temu, a może 15, było to, żeby wygrać ogromną sumę pieniędzy i założyć filię szkół eko. Oczywiście to słowo eko się zdewaluowało, ale żeby kompletnie inaczej spojrzeć na system edukacji, żeby zacząć uczyć ludzi, małych ludzi, trybem opartym na wartościach. Nie na przydatnościach, tylko na wartościach. Żeby wróciło coś takiego, żeby najważniejszymi rzeczami dla ludzi były takie wartości jak odpowiedzialność, jak lojalność, jak przyjaźń, jak miłość, takie współczucie, empatia w ogóle, czyli współczucie.
Współczucie.
To i żeby móc wychować pokolenie, które nie tylko będzie wrażliwe, ale które będzie umiało żyć tak, żeby nie szkodzić światu.
Widzisz, to jest piękna podstawa, ale to nie może być jedyna podstawa. I ja jako ministra edukacji muszę cię troszkę <clears throat> sprowadzić do pionu, bo to może być podstawą i od tego można zacząć edukowanie dzieci w przedszkolach na pewno.
Sprowadzić do... Tak.
Natomiast jak mówimy już o tym etapie szkoleniowym czysto, to jednak przydatność jest konieczna, żebyśmy mogli sobie poradzić.
Ale nie, oczywiście. Oczywiście, tylko oczywiście, że przydatność jest bardzo potrzebna, bardzo potrzebna i to, przepraszam, że to pominęłam, bo ja tego nie neguję, tylko żeby podstawą były wartości. A
Czyli to można by wprowadzić nawet do żłobków.
tak, wartości, na których powinno opierać się człowieczeństwo, natomiast to powinno być pociągnięte przez cały, cały okres edukacji.
Do żłobków i do przedszkol.
Oczywiście przydatność. Musimy się nauczyć matematyki w taki sposób, żeby umieć ją wykorzystywać. W dzisiejszym świecie informatyki, tak, żeby umieć ją wykorzystywać, ale wykorzystywać W taki sposób, który przyniesie dobro całemu światu. Nie tylko mnie, że napcham sobie kieszenie dużą ilością mamony, tylko przyniesie dobro całemu światu.
Tak, bo dzisiaj jest tak, że posyłając dziecko do szkoły, inaczej, dziecko przychodząc do szkoły, od szkoły dostaje, chciałabym, żeby dostawało prawdziwą przydatność, bo takie było kiedyś założenie szkół, teraz z tą przydatnością bywa różnie. Natomiast szkoła nie...
Ja przepraszam, że przerwę, ja tylko powiem, że Marta parę lat była nauczycielką, więc dlatego uważam, że jest bardzo kompetentną osobą.
Tak. Nauczycielem jest się przez całe życie, ja tak...
Nauczycielką.
No, nauczycielką, nauczycielem się jest przez całe życie, ja tak uważam i chętnie jeszcze kiedyś do tego wrócę, jeśli będę miała okazję.
Tak.
Natomiast rzeczywiście jest coś takiego, że dziecko w szkole uczy się przydatności, natomiast jego poglądy, które ma, ponieważ wyniosło je z domu, to są poglądy jego rodziców. Nie ma unifikacji pewnych wartości w szkole i przekazywania tych wartości. Każde dziecko jest osobną wyspą, która się oderwała albo odrywa pomału od tego półwyspu, którym są rodzice, dziadkowie, otoczenie, środowisko najbliższe. A w edukacji chodziłoby o to, żeby szkoła dawała pewną bazę i pewną atmosferę do tego, żeby rozwijać właśnie podstawy, o których ty mówisz.
Znaczy, żeby to było, żeby rozwijać taką platformę nie tylko porozumienia się z innymi członkami, innymi równolatkami, czy w ogóle członkami naszego społeczeństwa, ale żeby ten sposób był taki, żeby miał wpływ na całokształt. Myślę, że wtedy w ogóle inaczej wybrzmiałyby, albo nie, w ogóle młodzież nie musiałaby robić demonstracji proekologicznych. Nie byłyby one potrzebne, bo wychowalibyśmy jako społeczeństwo pokolenie ludzi, którzy wiedzieliby, co jest najważniejsze. A co jest najważniejsze dla współczesnego człowieka?
No ale mówisz, co jest, czy co powinno być?
Znaczy, co jest i co powinno być, bo to, że człowiek sobie nie zdaje sprawy z tego, że co jest najważniejsze, to jest jeszcze inna sprawa.
No więc właśnie.
Co jest i powinno być w świadomości tego człowieka.
No powinno być to, żeby zostawić jedyne miejsce, w jakim możemy żyć, w jak najlepszym stanie dla kolejnych pokoleń.
No właśnie. I przerażające jest to, tak,
I to jest to, co powinno być, bo to, co jest najważniejsze, to jest to, żeby jak najwięcej dla siebie zarobić. W tej chwili przecież żyjemy w kulturze pieniądza, tylko i wyłącznie.
tak i w ten sposób nigdy tego świata, znaczy uratować, to już za wielkie słowo, dlatego że my nie cofniemy już tych zniszczeń, które zrobiliśmy, ale możemy spowodować to, że Proces destrukcji tego świata bardzo spowolnimy. I może wtedy, jeśli nauka rozwinie się w tym kierunku, może wtedy znajdziemy sposoby, żeby powolutku cofać te zmiany fatalne, które zrobiliśmy na świecie. I chciałabym, żeby to nasze spotkanie dzisiejsze było apelem do wszystkich naszych słuchaczy, oglądaczy, którzy mają jakikolwiek wpływ na program nauczania w Polsce. Oczywiście ja bym chciała na całym świecie, ale to jest niemożliwe, bo nie ma takich ludzi. Ale chociaż w Polsce, żeby zwrócić uwagę na to, że my musimy zacząć, musieliśmy już 30 lat temu, ale w tej chwili to już jest dawno po ostatnim dzwonku, kiedy trzeba zastanowić się nad tym, czego uczyć młodych, małych ludzi, żeby nie tylko się wzbogacili, bo za chwilę za pieniądze nie kupią sobie życia, jedzenia i powietrza, tylko żeby umieli żyć w świecie tak, żeby go nie niszczyć. Jaki ty byś zrobiła program w takim przedszkolu? Zacznijmy od przedszkola.
W przedszkolu przede wszystkim placówki edukacyjne w ogóle, od żłobka począwszy, byłyby, no chciałabym, żeby były wegańskie. I tu nie chodzi o to, żeby narzucić rodzicom, że mają natychmiast przerzucić się i całą rodzinę włącznie z dzieckiem na weganizm, ale chodziłoby o to, żeby dziecko wchodząc do przedszkola, żłobka, szkoły, liceum i tak dalej, wiedziało, że nie zje tam mięsa, nie wypije tam mleka, nie... Czy będzie po prostu...
Pij mleko, będziesz wielki.
Tak, to jeszcze ja pamiętam te reklamy, byłam już całkiem duża, nawet chyba dorosła, jak się pojawiły, więc to nie było tak dawno temu.
Tak, tak.
I chodziłoby o to, żeby szkoła była absolutnie wegańską placówką, gdzie można byłoby się najeść dosyta czymś zdrowym, ale wegańskim. Jeżeli ktoś miałby ochotę, wracałby do domu i jadłby z ojcem golonkę, trudno. W szkole jemy po wegańsku. Pierwszą sprawą byłoby to. Druga sprawa dotyczy już nie tylko samej szkoły, ale w ogóle edukacji dzieci również w domu, żeby był absolutny zakaz, nie narzucony odgórnie, ale przyjęty przez wszystkich jako dobra moneta, używania smartfonów przez dzieci. Bo o tym jeszcze nie wspominałyśmy, to trochę wiąże się z edukacją, chociaż nie do końca, natomiast okazuje się, że dawanie małym dzieciom smartfonów do grania, do oglądania bajek i tak dalej, powoduje u nich nałóg podobny do nałogu narkotykowego.
Straszne.
Wydzielają się dokładnie te same substancje w mózgu, które wydzielają się wtedy, kiedy spożywa się narkotyki twarde. I w momencie, kiedy następuje odstawienie tego sprzętu, czyli odstawienie narkotyku, dziecko ma coś w rodzaju objawów odstawiennych.
Straszne, przerażające.
Jest to, przepraszam za wyrażenie, naćpywanie dzieci, tylko nie substancją chemiczną, a no, telefonem.
Czy to jest najłatwiejsze pozbycie się kłopotu i myślę, że to wynika wyłącznie z tego, że rodzic nie ma czasu, nie umie znaleźć czasu na to, żeby poświęcić ten czas dziecku, więc daje zamiast tego czasu dziecku ten smartfon po to.
No, albo też czas czasem, ale ja widuję coraz częściej rodziców na przykład z 3-4-latkiem w wózku spacerowym, które to dziecko na spacerze, czy na przykład w urzędzie. Ostatnio jak załatwiałam paszport dla mojego synka, to widziałam kilka mam i kilkoro rodziców z wózkami, z dziećmi w wieku mojego syna. Dzieci miały tablety czy smartfony przed nosem i oglądały bajki. Moje dziecko wyszło z wózka mając 1,5 roku. Eryk powiedział, że on jeździć nie będzie i od tej pory wszędzie chodzi piechotą, co automatycznie uniemożliwia mu korzystanie z jakichkolwiek sprzętów, bo nie dość, że jest ciekawy tego, co go otacza, to może ze mną porozmawiać, może pobiec, wdepnąć w kałużę, zrobić cokolwiek dziecięcego, normalnego. Nie ma kiedy wytworzyć się w nim myśl.
Ale Marta, jak wdepnie w kałużę, to się pobrudzi.
Trudno. Ja na wszelki wypadek noszę zapasowe spodnie, chociaż ostatnio musiałam kupić w sklepie spodnie, bo się oblał.
Nie, ja żartuję oczywiście, ale to też często, często tak jest.
No to się pobrudzi, to będzie brudny.
Ale widzisz,
Przy czym to jest takie troszkę na zasadzie będzie mi wygodniej, jak wezmę dziecko w wózku na zakupy, na spacer czy cokolwiek. Może i będzie wygodniej, ale przysięgam, że ja nie czuję dyskomfortu, jak moje dziecko drepcze przy mnie z patykiem i wali tym patykiem, nie wiem, o chodnik czy o ziemię, jak idziemy do lasu, wszystko jedno.
chodnik.
Albo rozmawiamy o jakichś bardzo poważnych sprawach. Nie jest to dyskomfort, a wręcz przeciwnie. Przynajmniej się zmęczy, jak wróci do domu, szybciej pójdzie spać. To jest kolejna sprawa.
O co ja się modlę zawsze, jak na kobiecie.
Tak.
Tak, to prawda.
Ale to rzeczywiście smartfony są rzeczą straszną. W szkole powinien być zakaz smartfonów, to wiadomo. I to nie do 8 klasy szkoły podstawowej, tylko do matury. Chcesz pogadać, idź na dużą przerwę, pogadasz.
A czy wiesz, że już powstają takie grupy młodzieży kilkunastoletniej, zapomniałam, jak to się nazywa, bo to pierwsze litery LL, czy takie, które same z tego rezygnują. To są 14-15-latki. To są młodzi ludzie, którzy zauważyli, że coś stracili, odkładają, rezygnują ze smartfonów, kupują sobie takie zwykłe, stare telefony z klapką i nagle odkrywają świat.
Żeby dzwonić, tak.
I czytałam taką relację, bodajże ja nie pamiętam, w jakiej gazecie przeczytałam artykuł na ten temat, zachwycił mnie, że są tak mądrzy młodzi ludzie i oni zauważają dopiero w ogóle, na czym polegają relacje, bo tak cały czas byli w tych smartfonach, a nagle szukają tak podobnych im, żeby pójść gdzieś na jakieś lody razem, usiąść gdzieś w ogródku, pogadać, pójść do parku, popatrzeć na świat i widzą dopiero ten świat i są zachwyceni.
Mhm.
Więc ten twój pomysł jest genialny, bo oczywiście telefony z klapką tak, bo telefony są przydatne, ale nie mini komputery, w których oni mają cały swój świat, bo ten świat ma być, jeżeli ma być do uratowania, to trzeba go poznać.
I umieć dogadać się z innymi, umieć właśnie nawiązywać relacje.
Właśnie, prawdziwe <clears throat> relacje społeczne. Oglądałam niedawno taki reportaż, który dotyczył przemocy pośród nastolatków, prób samobójczych pośród nastolatków i okazuje się, że to niesłychanie wzrosło, co również jest wynikiem pogubienia w tym świecie, bo ci ludzie się pogubili, bo tak naprawdę muszą żyć w realnym, ale oni są cały czas zafiksowani w tym wirtualnym.
I realny im się nie podoba, bo wirtualny jest dużo piękniejszy.
No dużo łatwiejszy przede wszystkim.
To jest... Ale poza tym tak, wszyscy, którzy publikują coś w internecie, starają się pokazać siebie z jak najlepszej strony. Wszystkie zdjęcia, wszystkie filmy są zawsze odpowiednio zrobione pod publikę, żeby się lepiej sprzedać. Ci ludzie są piękni, bogaci, są lepsi od tego, który siedzi przed ekranem i to ogląda. Ja chcę być taki, taka, jak ten z filmiku na takiej czy innej platformie. Po czym odkładam telefon, rozglądam się dookoła i kurczę, tu nic nie jest takie jak w tym internecie.
No więc kiedyś służyły temu amerykańskie seriale, że wszyscy zazdrościli.
To jest to koszmarne rozczarowanie.
Teraz każdy z nas może zrobić taki serial w tym małym, małym pudełeczku i tak się zaprezentować, co absolutnie nie jest zgodne z prawdą. Ale jest jeszcze jedna ogromnie ważna rzecz, która musi być wprowadzona do edukacji. To jest poza wychowaniem seksualnym, które na pewno byłoby w moich szkołach, które jest absolutnie potrzebne i powinno być absolutnie wprowadzone, to jeszcze taki przedmiot, który trudno nazwać przyrodą czy biologią, ale przedmiot dotyczący przyrody, natury, ekosystemu, w jakim żyjemy.
Absolutnie.
To jest też niezwykle ważne, żeby każdy obywatel swojego kraju, my mówimy o Polsce, wiedział w jakiejś tam części, jakie żyją gatunki zwierząt, jakie żyją gatunki roślin, czego nie robić, żeby im nie szkodzić. Bardzo ważna jest nauka o fizjologii. O fizjologii i człowieka, i najbliższych człowiekowi zwierząt, czyli psów i kotów. I to bym wprowadziła do biologii jako też przedmiot obowiązkowy.
I to nie byłaby jedna godzina w tygodniu. Ja pamiętam biologię u siebie w szkole. Miałam jedną godzinę w tygodniu z przecudowną panią, którą uwielbiałam. I ona rzeczywiście otworzyła mi oczy na wiele rzeczy. Była to świetna nauczycielka. Nazywała się Bożena Lewandowicz. Pani profesor, jeśli jeszcze kiedykolwiek
A ja pozdrawiam serdecznie.
No właśnie, jeśli będzie pani miała możliwość obejrzenia nas, nie widziałyśmy się bardzo wiele lat, ale serdecznie pozdrawiam. I ta jedna godzina to była kropelka w morzu potrzeb tak naprawdę. Mi się wydaje, że przedmioty, o których ty mówisz, to powinna być edukacja na równi z językiem polskim, który uważam zaraz, właściwie na równi uważam te dwie rzeczy.
Tak. Tak. Bez tego nie poradzimy sobie z katastrofą, jaka nas czeka. My musimy poznać, proszę Państwa, to żaden alarm, to zmywarka mówi nam, że skończyła zmywać. To jest bardzo porządna istota i ona zawsze informuje. <laughs> Ale nie poradzimy sobie z tą katastrofą, jaka jest. My musimy poznać swoją fizjologię, swoje potrzeby, fizjologię nam najbliższych zwierząt i ich potrzeby, żeby móc realizować te potrzeby w sposób zdrowy i dla siebie, i dla świata. I to jest też niezwykle ważne. Poza tym, tak jak kiedyś było, pewnie teraz też tak jest, w tym okresie nauki średniej, to znaczy kiedyś były gimnazja, czy za moich czasów były tylko licea, więc niech będzie, bo teraz też są tylko licea,
Tak.
wprowadziłabym to, co chyba jest, ja nie wiem, za moich czasów to było podział na takie klasy zainteresowań, prawda, żeby
To w liceach jest, tak.
w liceach, żeby jeżeli ktoś jest szczególnie utalentowany w kierunku, nie wiem, plastycznym, żeby był nacisk na plastykę. Jeżeli ktoś chce być lekarzem, weterynarzem, biologiem, biologia, w ogóle przyroda w szerokim tego słowa pojęciu. Ale program, żeby był taki, żeby nie zamykał drogi do innego kierunku, jeżeli młody człowiek w międzyczasie zmieni zainteresowania.
To też.
Ja chodziłam do klasy, bo to była klasa matematyczna i
Matwis był?
matwis i humanistyczna.
Humanistyczna matwis, tak.
I humanistyczna. Ja chodziłam do klasy humanistycznej, a wybrałam kierunek zupełnie niehumanistyczny, znaczy dla mnie bardzo humanistyczny, ale <laughs> weterynarię i animalistyczny.
Animalistyczny.
I absolutnie mi to, ponieważ poziom nauczania był tak wysoki we wszystkich tych klasach, że niczego mi...
No, za moich czasów też poziom nauczania był dość wysoki. Jest jedna rzecz, która w szkole w tej chwili niestety w dalszym ciągu istnieje. Uczenie mnóstwa niepotrzebnych rzeczy. I ja tutaj oczywiście
A co jest niepotrzebne, powiedz, bo ja jestem ciekawa.
niepotrzebne są, nigdy nie zapomnę tego słowa lambdy, na matematyce w klasie maturalnej moi koledzy, ja w klasie maturalnej już miałam tylko fakultety, A że nigdy z matematyki nie byłam dobra i podchodziłam do egzaminów maturalnych, na szczęście matury z matematyki nie zdawałam. Zdawałam z języków, plus mnóstwa...
Ale ty chodziłaś do muzycznej szkoły, to jeszcze, to jest zupełnie inaczej.
No tak, u mnie było inaczej. Ja miałam 18 egzaminów maturalnych, z czego większość to były egzaminy z przedmiotów związanych z muzyką i muzyczne stricte. Ale chodzi mi o to, że właśnie moi koledzy, którzy chodzili wtedy na fakultety z matematyki, czyli mieli w czwartej klasie normalne zajęcia matematyczne, uczyli się o rzeczach, które dla mnie były kosmosem. Nie wiem, co to jest lambda, przepraszam.
Ale może im byś, ja miałam, wiesz, że ja miałam na maturze piątkę z matmy?
No, serdecznie ci gratuluję.
Chociaż chodziłam do humanistycznej klasy.
Tylko powiedz mi, na co ci ta lambda była?
Wiesz co, na nic tak naprawdę, ale widzisz, bo w nauce musimy zaraz kończyć, tylko chcę powiedzieć bardzo ważną rzecz.
To... 2 minutki.
Nam się wydaje, że uczymy się rzeczy niepotrzebnych. Ja się z tym nie zgadzam.
Nie, ja wiem, o czym ty mówisz i w dalszym...
Samo uczenie się matmy rozwija, a właśnie.
Uczenie się myślenia, to prawda. Przy czym można to zastąpić uczeniem się rzeczy, które również bardzo rozwijają. Ja w ogóle stawiam na wiedzę. Uważam, powiem coś, co wyjdzie na to, że jestem nieskromna, ale naprawdę to nie ja sobie nadałam przydomek Wikipedia, tylko moi koledzy wiele lat temu. Nie dlatego, że jestem super najmądrzejsza na świecie, ale dlatego, że chodziłam do fajnej szkoły chyba i miałam fajną mamę, która mnie dużo rzeczy nauczyła. I ja po prostu wiem, a nie wiem skąd. I gwarantuję, że wiele z tego, że nie wiem skąd wiem, a wiem, to jest szkoła. To są te niepotrzebne rzeczy, ale niepotrzebnych rzeczy jest dużo za dużo.
Na pewno tak.
Można je zastąpić rzeczami równie rozwijającymi, opartymi na wiedzy, a jednak potrzebnymi. Dlaczego uczymy się na geografii o tym, że...
A nie, tu się zgadzam. O wydobyciu węgla w Maroku.
Tak,
Ja nie wiem, czy w Maroku jest węgiel akurat.
o czarnoziemach, białoziemach i różnych innych ziemach.
Tak, nonsensy, nonsensy, nonsensy.
Czemu nie uczymy się o geografii i kulturze innych krajów i oczywiście swojego?
Właśnie, właśnie.
To rozwija.
Tu się absolutnie zgadzam i musimy kończyć.
Musimy.
Chcę na koniec dodać, proszę Państwa, w młodym wieku nauka na pamięć jest podstawą przyszłej pamięci.
Absolutnie.
Odchodzenie od tego, że dzieci się uczą wierszy na pamięć, piosenek na pamięć, jest bardzo złe.
Albo koncertu Jankiela na szóstkę. Zdałam, dostałam.
Brawo. W każdym razie to jest uczmy nasze dzieci wierszyków na pamięć i długich wierszy. To im pomoże w przyszłości zapamiętywać chociażby języki obce. No i języków też musimy się uczyć od najmłodszych lat.
Otóż to właśnie.
Wprowadziłabym przynajmniej 2 języki jako obowiązkowe obce od najmłodszych lat. Dlatego, że czym skorupka za młodu, tym na starość trąci. Bardzo dziękujemy.
I do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień.